Cześć, cześć, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym naszym drapingu. Połowa tygodnia już prawie za nami, tak, już środa przemija, jeszcze tylko czwartek, piątek, no i mamy znowu weekend. No a jak czwartek, no to mamy premierkę, prawda? No a mamy nie byle jaką premierkę, bo mamy aż mega linię, słuchajcie. Nie kojarzę, może była, chociaż chyba, no ja nie kojarzę, już nie będę tutaj gdybać. To jest po prostu mega linia, czyli takie jak te tu szczęśliwe linie, ale na wielkim koksie za 20 zł, tak? No więc zobaczymy na pewno sobie zdrapiemy sobie na pewno tą zdrapkę. Jak nam pójdzie, no to się okaże. Mam nadzieję, że już jutro, że się wyrobimy i jutro będzie jak najbardziej filmik. No ale co mamy dzisiaj? Dzisiaj mamy standardowy miksik za 16 zł. Mamy tutaj właśnie szczęśliwe linie za 3 zł, za 2 zł mamy Super 7, królewską grę, worek pieniędzy, czarnego kotka, Lucky 7, uśmiechnij się na szczęście i czas na kasę. No to co? No to mam nadzieję, że to szczęście nam dzisiaj przypisze, więc dlatego zaczniemy od zdrapeczki na szczęście. No i co? No i czas zacząć draping, chociaż zanim jeszcze tylko zaczniemy, to ja serdecznie zachęcam do zasubskrybowania kanału, kliknięcia czerwonego przycisku razem z dzwoneczkiem, wstawienia łapeczki w górę, jakiś miły komentarz pod filmem, będzie mi bardzo, bardzo miło, bo powiem szczerze, że te subskrypcje mocno, mocno przystopowały, a gdzieś tam w statystykach widzę, że wielu z Was mnie ogląda stosunkowo regularnie, ale mimo wszystko gdzieś tam nie subskrybuje. Więc jeżeli naprawdę chcecie mi sprawić troszkę przyjemności, może nawet dużo przyjemności, to będę bardzo wdzięczny za ten przycisk subskrypcji. No dobrze, no dobrze, rozgadałem się. Jak zwykle, jak to ja, ale już czas przejść do drapingu. Jedziemy z tym na szczęście. Co by nam się tutaj w tą środę szczęściło? Zobaczymy trzy takie same symbole. Jedziemy. Mamy biedronkę, mamy serduszko, mamy gwiazdkę, mamy drugą gwiazdkę, mamy serduszko, no gwiazdka albo serduszko. Jest diament, czyli niestety jest pustaczek. R, F i H. No cóż, no cóż. Nie załamujemy się, a drapiemy dalej. Uśmiechnij się, tak? Zobaczymy, czy tutaj będą te właśnie trzy symbole, takie same. Mamy cytrynkę, mamy torbę, Mamy ananasa. Mamy drugą cytrynę. Cytryna, z tego co pamiętam, daje złotóweczkę, więc jest gdzieś tam szansa duża na tą jeszcze jedną cytrynę. Sprawdźmy. Jest i trzecia cytryna, czyli nie ma minusa. Jest tutaj zwrocik w postaci złotóweczki. Dla sprawdzenia zdrapiemy sobie, chociaż tu nic nie ma prawa być, co by dało jeszcze jakąś wygraną. Dokładnie tutaj jest torba, a kontrolne to G, G i G, słuchajcie. Pięknie. Mamy pierwszą dzisiaj wygranę. Szkoda, że tylko zwrocik, a może dobrze, że chociaż zwrocik, prawda? No dobrze, zobaczymy jak czas na kasę. Zasada niby taka sama, ale prostsza, bo szukamy od razu gotówki, a nie musimy gdzieś tam pamiętać, jaki symbol, ile daje nam pieniędzy. Drapiemy. Chociaż za tą wygodę dają 2000 mniej, nie? <laughs> Tak można by sobie zażartować. No dobrze, 2 złote, złotóweczka, dycha, złotóweczka, o, jest szansa na tą złotóweczkę, albo i na 2 złote. I co mamy? Mamy złotóweczkę, czyli mamy kolejną wygraną, aczkolwiek to jest kolejny, niestety tylko zwrocik. No dobrze, EEE oznacza, że mamy złotówkę w kieszeni. No dobrze, jedźmy teraz z workiem pieniędzy, zobaczymy, co tutaj w tych workach się kryje. Mam nadzieję, że pliki, gotówki, jak i siódemeczki. Szukajmy ich. Jest korona w woreczku pierwszym, w drugim jest zegar. Jest i diamencik. Diamencik często daje wygraną, ale nie w tym wypadku. Podkowa tutaj też nie wygrywa. Sztabka nie, moneta nie. Bank nie, no to ostatnia szansa. Czy będzie ten plik? Niestety jest portfel. A skoro jest portfel, to znaczy, że kontrolne mamy różne, czyli W, N i S, a to oznacza pustaczka. Niestety, niestety pustaczka. No dobrze, ale zobaczymy, co tutaj będzie w królewskiej grze. Tutaj był diamencik. A co było pod diamencikiem? Tak z ciekawości. 2 złote, nie poszaleli, nie poszaleli. Zobaczymy, czy tutaj będzie też diamencik. No i oczywiście, co pod tym ewentualnym diamencikiem będzie się znajdować. Jedziemy. Perła, bransoleta, różyczka, naszyjnik, kufer, bransoleta i garnek.
No niestety N, B i A. Pustaczek, niestety kolejny pustaczek. No to zobaczymy, czy tutaj jakieś siódemki się znajdą. Czarne lub niebieskie. Czwórka, trójka, dwójeczka, piąteczka, dziewiąteczka, ósemeczka i siódemeczka i szósteczka niestety. Niestety kolejna zdrapka, która nie dała nam wygranej. G, P i Q. No to może ten kotek właśnie tutaj przyczyni się do naszego sukcesu. No, pamiętamy, pamiętamy, mieliśmy kotka przewspaniałego, tak, za 50 zł. To było coś, to było coś. Może dzisiaj będzie replay, może będzie. Sprawdźmy to. 42 szukamy i 33. 15 to niestety nie, 16 nie, 24 nie, mamy lustrzane odbicie. 42 to właśnie tak. To właśnie i widzicie, jak ładnie lustrzane odbicie nam tutaj dali. No i to lustrzane odbicie oczywiście wygrywa. No dobrze, ale sprawdźmy, czy coś tu jeszcze jest. 22 to nie, 36 to nie, 31 też nie, 11 nie. No sprawdźmy, co tam jest. Może 2 złote, może 50 zł, ale przecież może być też 44 tysiące, tak? Więc ja, jeżeli mogę was prosić, to zaciśnijmy kciuki, weźmy głęboki oddech i sprawdźmy, co tam ciekawego się kryje. A kryje się 2 złote, czyli tylko zwrocik, ale ja i tak się cieszę, bo zdecydowanie wolę taki zwrocik niż mieć minusa i myślę, że wy również, tak? Czy jak sami drapicie, czy oczywiście mam nadzieję, jak kibicujecie mi. No dobrze, mamy ostatnią dzisiejszą zdrapkę za 2 złote. To jest nasza nowość w takiej rodzinie tych małych zdrapek, tych takich, my to mówimy takich miksowych już tutaj, tak? Lucky 7. Zobaczymy, czy wydrapiemy dzisiaj piękne 50 tysięcy. Jedziemy. 16 i 29. 21 to nie, 11 to nie, 25 niestety nie, 18 też nie, 23 nie, 16 tak. Pięknie, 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 pięknie. Czyli wiemy, że mamy kolejną wygraną, tak. Chociaż mam nadzieję, <coughs> chociaż mam nadzieję, że to nie będzie zwrocik, no bo co to ostatnio tak same zwrociki nam dają. O, chociaż wiemy, że i tak będzie fajnie. No dobrze.
Ale przecież jeszcze tu mamy dwie szanse. 30 no to nie oboczek i 19 to też nie. Sprawdźmy. Myk, myk. 29 nie ma, 16 nie ma. No to co? No to ja was jeszcze raz serdecznie poproszę o zaciśnięcie tych kciuków i sprawdźmy, co tutaj mamy. I mamy tutaj 2 złote. No i ładnie, no i ładnie, lepsze 2 złote. Mamy bonus, chociaż raczej tam podkowy nie znajdziemy, bo chyba 12 zł ta gra nie przewiduje. Dokładnie dlatego jest księżyc. No ale to i tak bardzo fajnie, bo fajnie, że nie okazały się samymi pustakami tutaj zdrapeczki dzisiaj. A. Bardzo ładnie. Kotki 2. <laughs> Mamy wygraną, mamy wygraną. 4 zdrapki wygrane. Wcale nie taki zły wynik, musicie się ze mną zgodzić. No ale przecież spokojnie, bo może jest 5 wygranych dzisiaj zdrapek. Bo jeszcze trzeba sprawdzić, co na to szczęśliwe linie. Jedziemy. Jeśli wszystko się uda, to jutro będziemy drapać takiego starszego brata tej oto zdrapeczki. Tutaj mamy winogrono. I tu mamy winogrono. Biedronka. Biedronkę mamy tutaj i więcej biedronki nie widzę. Gwiazdka. Tutaj mamy gwiazdkę. I tylko tu. Dzwon. Tutaj jest dzwon. Rozglądam się, więcej nie widzę. Pik. Pik, pik, pik. Czy gdzieś tu jest pik? Tutaj na pewno jest pik. I więcej nie ma. Słonik. Tu, tu i tu. Proszę, jak ładnie się słoniki ułożyły, tak. Na szagę. Na skos. Jak zwał, tak zwał. Na szagę to raczej tak po poznańsku.
Kwiaty. Kwiatek jest tutaj i tu. Księżyc. Tutaj jest banan, ale banan to nie księżyc. Tutaj mamy dwa księżyce i to by było na tyle księżycy. Mamy podkowę. Podkowa jest tutaj. Tu. No już przynajmniej mamy za co trzymać kciuki, prawda? Bo możemy za kraba trzymać, możemy za diamencik. No i za chwilę pewno będziemy mieli za coś jeszcze możliwość. Tęcza. Tęcza jest tutaj. I to by było na tyle tęczy. Kości. Rozglądam się, ale nie ma. Nie widzę kości. Jedźmy dalej. Trefl. Trefl na pewno jest tutaj. Tutaj. I więcej trefl nie widzę. Sakwa. Sakwo, sakwo, gdzie ty jesteś? Nie ma. Cytrynka. Cytrynka jest na pewno tutaj. Czemu ten arbuz jest tu zmazany? Był arbuz? Nie było. Co tu mnie to tak poniosło? Co mnie tutaj tak poniosło? Tak się wkręciłem, tego nie było. Oj, oj. Oj, Michu, oj, Michu. No dobrze, ale cytryny nie było. Banan. No to banan. Pamiętam, chciałem zdrapywać przy okazji księżyca, tak? Teraz już mogę legalnie sobie zdrapać. O, a tu jest chyba dzwona chciałem zdrapać i <laughs> ten arbuz poszedł. O. Jest i arbuz, więc spokojnie, wszystko jest dobrze już. Gwiazdka też była. Trefl. Patrzę, czy gdzieś jeszcze jest arbuz tu.
Dobra. Serduszko. Serduszko jest na pewno tutaj. Więcej serduszka nie widzę. Wiśnie. Nie ma. Śliwa. Śliwka jest tutaj. I tylko tutaj. Pomarańczko nie ma, nie kojarzę. Nie ma. Truskawka nie ma. Czyżby tak smutno nam zakończyli? Ananas jest. No niestety wszędzie nam brakuje po jednym symbolu. Sprawdźmy sobie, czy czegoś nie przeoczyłem. Korony niestety nie ma. Kraba również nie było. Klucza brak. Słoneczka nie było. Diamenciku również nie było. Co to oznacza, że niestety tutaj mamy pustaczka. N, A i Q. Dokładnie nie inaczej trafił nam się pustak. No to co? No to króciutkie podsumowanie. Mamy tutaj szczęśliwe linie pustaka z numerkiem 91. Puste okazało się również Super 7 z numerkiem 52. Puste również okazała się Królewska Gra z numerkiem 41. Worki okazały się puściutkie z numerkiem 53. No i na szczęście nie okazało się za szczęśliwe dla nas, bo było pustakiem, a numerek to miało 144. No a co do wygranych, nie jest źle, bo to aż 4 wygrane, ale niestety mamy trochę powtórkę z rozrywki z wczoraj, bo mamy same nie pustaki, tylko same zwrociki, bo czarny kotek dał nam 2 złote, Lucky 7 również dało nam 2 złote, a czas na kasę i uśmiechnij się dało po złotówce. Jeszcze tylko szybko numerki 131, czas na kasę, uśmiechnij się 26, Lucky 7 32 i kotek 85. Ja Wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję za trzymanie kciuków, za to, że byliście tutaj ze mną. Jest to dla mnie bardzo ważne, że mogliśmy się spotkać wirtualnie, pożartować, pośmiać się, potrzymać kciuki, mieć nadzieję, tak, na jakieś wielkie, wielkie wygrane. I ja jeszcze ze swojej strony tylko zachęcę do zasubskrybowania kanału, kliknięcia czerwonego przycisku razem z dzwoneczkiem, zostawienia łapeczki w górę, jakiś miły komentarz pod filmem, będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło. Ja już Was dzisiaj dłużej nie zatrzymuję. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za oglądanie. No i do zobaczenia. Cześć!